Cześć. Dzisiaj szybki temat, czyli aktywacja i deaktywacja świateł automatycznych włączanych przy pomocy czujnika zmierzchu. Tutaj jeszcze powiem Wam przy okazji tylko tyle, że wcześniej u mnie to jeździło tak, że były światła jako dzienne włączone, czyli cały czas się paliły zaraz po uruchomieniu samochodu. Teraz zainstalowałem sobie dodatkowe światła dzienne i dlatego, mając czujnik zmierzchu, postanowiłem aktywować światła właśnie automatyczne, żeby się zapalały tylko wtedy, gdy jest taka potrzeba. Robimy to bardzo prosto. Tutaj manetka, dwa razy szybko na pozycyjne i mamy komunikat na komputerze, światła automatyczne zostały aktywowane. Tak samo jeżeli potrzebujecie je deaktywować, nie wiem, na przykład stoicie po zmierzchu chwilkę gdzieś i chcecie, żeby te światła się wyłączyły, możecie na chwilę włączyć na pozycję, ale możecie też deaktywować tą samą kombinacją, czyli raz i dwa, i mamy komunikat światła deaktywowane. Tutaj oczywiście nie wszyscy może mają czujnik zmierzchu. Wszystko też zależy od tego, jak to jest skonfigurowane w komputerze. Jednakże jeżeli macie czujnik zmierzchu i jeżeli do tej pory tej funkcji była u Was nieaktywna, to jest zapewne szansa, że da się ją aktywować. No i co? Na dziś to wszystko. Jeżeli się podobało, łapki w górę, subskrybujcie. Dzięki, cześć.